Chyba wszyscy poznajemy tego człowieka, to oczywiście Mikołaj Kopernik. Jestem w Toruniu, przy jego pomniku, w miejscu, gdzie się urodził. I bardzo często mamy taki termin jak przewrót kopernikański. Oczywiście Kopernik wiemy, co zrobił. Bardzo popularnie określamy to, że zatrzymał Słońce, a ruszył Ziemię. Ale przewrotów kopernikańskich było bardzo dużo w historii ludzkości. Chociażby takim przewrotem kopernikańskim był filozof Kant, który twierdzi, poznanie nasze to nie tylko to, co wkładamy w umysł, ale również to, co umysł wkłada w poznanie świata. Przewrotem kopernikańskim z pewnością też była koncepcja Einsteina fizyki relatywistycznej. Przewrotem kopernikańskim z pewnością dzisiaj także jest sztuczna inteligencja. Ale przewrót kopernikański także dokonał się dzisiaj w uczeniu się. Uczenie dzisiaj to nie tylko przyswajanie treści, ale uczenie się jest bardzo twórcze. Dzisiaj w uczeniu ważne jest nie tyle kodowanie, czyli to, co wrzucamy w siebie, ale przede wszystkim jak analizujemy, jak interpretujemy, jak rozumiemy. Dzisiaj właściwie nie tyle nauczyciel jest ważny, co uczeń, który dzisiaj ma duży wkład, podobnie jak w przypadku Kanta, w tworzenie własnego procesu uczenia się. I o tym właśnie jest nasz kanał. Zapraszam do oglądania.